Cześć, jesteśmy emocjami Amelii. To jest smutek. Pomaga Amelii zrozumieć, że czasami smutek jest normalny. Ale czasami smutek jest zbyt poważny.
Czasami, aby zrozumieć radość, trzeba być trochę smutnym.
To jest gniew. Pomaga Amelii stanąć w obronie, gdy coś pójdzie nie tak. Czasami jednak potrafi być zbyt porywczy.
Czasami po prostu gotuję się ze wściekłości.
A to jest odraza. Ona jest odpowiedzialna za to, aby Amelia trzymała się z daleka od wszystkiego, co może być nieprzyjemne lub niebezpieczne.
Amelka mogłaby beze mnie wpaść w kłopoty, dlatego moja rola jest bardzo ważna.
To strach, który zawsze czuwa i pomaga Amelii uniknąć niebezpieczeństwa. Czasami jest zbyt ostrożny.
Cześć. Chyba jest tutaj bezpiecznie.
To niepewność. Pomaga Amelii zwracać uwagę na ważne rzeczy. To prawda, czasami za bardzo się martwi.
A komu ty to mówisz? Ktoś nas obserwuje?
I na koniec przebiegłość. Pomaga Amelii znaleźć wyjście z trudnych sytuacji i obmyśla plany.
Cześć, chłopaki. Mam kilka asów w rękawie. Radość, nie opowiedziałaś o sobie.
Zgadza się, jestem radością. Zawsze staram się, aby jej dzień był jaśniejszy i przyjemniejszy.